Targi Panieńskie, imprezę o takiej nazwie przywrócono w gminie Ujazd. Było jak przed 70 laty. Na rynku weselna biesiada i zabawa. Targi Panieńskie, czyli Heiratsmarkt, w Ujeździe po raz pierwszy zorganizowano w maju 1928 roku. Przetrwały do roku 1939. Były tak popularne na Śląsku, że po panny przyjeżdżali konno i wędrowali pieszo chłopcy z odległych wsi i miast. Dzięki panieńskim targom Ujazd pozyskał wówczas kilkudziesięciu kawalerów i fachowców.
Bardzo mi zależało na tym, żeby tą tradycję przywołać. Przed wojną była to jedna z większych uroczystości w Ujeździe. Dużo opowiadał mi o tej uroczystości pan Józef Zgraja, świętej pamięci. Już w tej chwili żałuję bardzo, że za jego żywota nie udało nam się zorganizować. Po wielu, wielu latach przerwy postanowiliśmy wrócić do tradycji. Jest możliwość pozyskania dofinansowania na tego typu uroczystości przez lokalną grupę działania Kraina Świętej Anny. W ubiegłym roku dostaliśmy dofinansowanie na tą uroczystość. W tym roku pani dyrektor Grażyna Kocenda złożyła również wniosek o dofinansowanie. Przeszedł formalną ocenę i myślę, że koszty częściowo zostaną zwrócone. Bardzo mi zależy na tym, żeby uroczystość ta już na stałe wpisała się w kalendarz uroczystości i imprez w gminie Ujazd.
Targi Panieńskie w Ujeździe są realizowane w ramach grantu z małych projektów z Lidera. Lokalna grupa działania Stowarzyszenie Kraina Świętej Anny przygotowała i realizuje strategię pod nazwą Młodzież i dorośli są aktywni kulturalnie z rozwiniętym poczuciem tożsamości regionalnej.
To jest jeden z lepszych projektów realizowanych w ramach Lidera w Krainie Świętej Anny, jako taki najciekawszy, bardziej innowacyjny właśnie przywracania zapomnianych tradycji. Przerwa była 70 lat, ale widać, przywracanie odnosi sukces.
Współczesne targi to Śląska Biesiada, uczestniczą w niej wszystkie sołectwa. Z tej okazji jest parada z tortami. Jeden z nich upiekł sam burmistrz.
Postanowiliśmy w tym roku włączyć wszystkie sołectwa. Początek to jest, że każde sołectwo upiekło tort weselny i damy na ręce państwa młodych. Ja osobiście również upiekłem tort, stoi tutaj przede mną i zostanie podzielony wśród uczestników dzisiejszej uroczystości.
Przez cały dzień panny mogły też poprzyglądać się kawalerom i zobaczyć, jak na ślub się ubrać, nowocześnie lub w stylu retro.
Na bicyklu, na tricyklu. Na tricyklu panny mogą się lepiej zaprezentować, wtedy i stroje ładniej widać i wtedy można się powachlować. Także jest to zdecydowanie taka forma tutaj eventu, można by rzec.
My łopolskie dziołchy, wielkie paradnice, przeszły my przez polskie dziurawe ulice.
Sialala, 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 la, la, la.
W czasie biesiady, zabawy i weselnych przyśpiewek można było także poznać pannę lub kawalera. Przyszły także te, które już mają mężczyznę swojego życia.
Mam swojego kawalera, nie muszę szukać.
Panieńskie śląskie targi wsparła też matka słynnych śpiewających górali Irena Golec. Sama warzyła kwaśnicę, a że synowie nie przyjechali, sama zaśpiewała.
Gdy widzę kwaśnicę, to kwicę, a oczy mi świecą jak znicze, bo dobrze o tym wiesz, że połknąłbym jak zwierz, co tylko, co tylko, tylko chcesz. Zapraszamy do stoiska.
Najważniejszym punktem handlu pannami był wieczorny taniec kotylionowy. Trzeba było odnaleźć kawalera kotylionem, który miał taki sam numer. 50 panien poszło w tany i być może znalazło przyszłych mężów.
Kawalerzy tańczą. To są targi panieńskie w gminie Ujazd. Wyjątkowy taniec.
No póki co jestem samotny kawaler szukający szczęścia. Tak więc mamy... Wie pan co, no liczymy, liczymy. A czy się uda, to się okaże.
Wybrane przez kawalerów panny uczestniczyły w zabawie do późnej nocy, a te, którym nie udało się znaleźć życiowego partnera, będą miały okazję w przyszłym roku.
Jesteś szalona.